Naszym cichym marzeniem jako organizatorów było, aby prac wpłynęło 100 na stulecie urodzin Jana Pawła II. I to marzenie nam się spełniło, ponieważ prac wpłynęło 146.
Chciałabym Wam również osobiście w imieniu własnym, jak i całego zarządu powiatu włoszczowskiego podziękować za to, że tak licznie wzięliście udział w naszym konkursie.
Komisja oceniająca stanęła przed niezwykle trudnym zadaniem, bo musiała wybrać oczywiście te najpiękniejsze. Ale jak widać, udało nam się to.
Jan Paweł II to jest taka nasza perełka, o której należy, słuchajcie, pamiętać zawsze. Moi drodzy, przystępujemy do wręczenia nagród. Bardzo serdecznie gratuluję. Zuzia, to jest dla Ciebie prezent, słuchaj, od nas ze Starostwa Powiatowego. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Brawo. Brawo.